Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Ja chcę się skupić jedynie na aspektach prawnych nowelizacji tej ustawy i podzielam uwagi tutaj wypowiedziane, że wcześniej kolejne sejmy, kolejne senaty powinny zająć się tą sprawą roszczeń reprywatyzacyjnych, które naruszały prawa własności wszystkich właścicieli gruntów warszawskich. Przypomnę, że dekret jest z 26 października 1945 roku, czyli jeszcze przed Sejmem Ustawodawczym i tak dalej. Kwestia jest też w ogóle konstytucyjności tego dekretu. Jak do tej pory Trybunał Konstytucyjny nim się nie zajmował w takim aspekcie. Chcę też powiedzieć, że półtora roku temu na Komisji Ustawodawczej, kiedy zajmowaliśmy się sąsiednim artykułem z ustawy o gospodarce nieruchomości, pytałem wiceministra Stycznia, czy jego resort przygotowuje ustawę o roszczeniach spadkobierców właścicieli gruntów warszawskich. Wtedy pan wiceminister odpowiedział, że w ogóle to nie jest brane pod uwagę w tej kadencji, ponieważ nie ma na to zgody Ministerstwa Finansów. Tymczasem taka zgoda teraz jest. Proszę Państwa, w czym jest rzecz? Bo do tej pory to nie zostało powiedziane, że na obecny stan prawny spadkobiercy właścicieli gruntów warszawskich są w zasadzie w pozycji bardzo uprzywilejowanej. Dlaczego? Wyczerpują najpierw drogę postępowania administracyjnego. Wojewoda warszawski stwierdza nieważność tych decyzji wydanych na podstawie dekretu. Od tego przysługuje odwołanie jeszcze do właściwego ministra. Później droga postępowania administracyjnego w dalszym ciągu, czyli Wojewódzki Sąd Administracyjny i Naczelny Sąd Administracyjny. Po uprawomocnieniu się tych orzeczeń stwierdzających nieważność tych orzeczeń, które pozbawiały ich własności, wydanych na podstawie dekretu warszawskiego, jest otwarta droga odszkodowania do sądu powszechnego.
I w sądzie powszechnym w większości są to roszczenia, które przekraczają kwotę 75 tysięcy złotych, więc właściwy jest sąd okręgowy. I zgodnie z zasadą obowiązującą od 2 października 1997, czyli od momentu wejścia w życie Konstytucji, obowiązuje zasada pełnej szkody, czyli rzeczywista szkoda z tym związana i utracone korzyści. Przez tyle lat utracone korzyści. I sądy zasądzają po cenach nieruchomości, oczywiście to jest po wydaniu opinii przez biegłego, z chwili wydania orzeczenia. Więc to są ogromne kwoty. Ta ustawa nie załatwia całości sprawy. Przydałaby się ustawa systemowa. Dlaczego powiedziałem, że ta droga, mimo że ciężka, wydłużona, prawda, pierwsza, druga instancja, organ administracji, sądy administracyjne, później jeszcze sądy powszechne, kasacja może być jeszcze w Sądzie Najwyższym i tak dalej, ale w końcu jest to pełne odszkodowanie. A proszę Państwa, takiej możliwości nie mieli właściciele innych nieruchomości położonych na wschód od Bugu. Tacy sami obywatele II Rzeczpospolitej jak właściciele gruntów warszawskich. Też po pierwsze, że nigdy nie mieli możliwości dochodzenia tych odszkodowań, bo nie było takiej drogi prawnej przed sądami powszechnymi. Była kiedyś możliwość ustalania jedynie składników majątkowych pozostawionych na wschodzie w postępowaniu sądowym, ale nie zasądzono odszkodowań. Nie mówiąc o tym, że te odszkodowania nie mogły być wtedy w pełnej wysokości. I teraz postawmy takie pytanie. Czy nie powinna być tutaj konstytucyjna zasada równości praw z artykułu 32 również do tych obywateli? Wiemy, że ustawa o mieniu zaburzańskim przewiduje rekompensatę do 20% wartości majątku. I jest tylko postępowanie administracyjne. Również wojewoda, druga instancja, minister skarbu i sądy administracyjne. Ale mogą otrzymać tylko 20% wartości mienia pozostawionego. Nie mogą uzyskać odszkodowania w pełnej wysokości, tak jak właściciele gruntów warszawskich.
Uważam, że to może być niekonstytucyjne, jak również są jeszcze inne podmioty, które mogłyby się ubiegać na tych samych zasadach, żeby otrzymywać, prawda, po nowelizacji tych przepisów z ustawy o komercjalizacji i prywatyzacji. Chodzi o spadkobierców właścicieli obligacji Skarbu Państwa. Wysoka Izbo, jest wyrok z 1999 roku, wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Najstarszy wyrok, który do tej pory nie został przez naszego szanownego ustawodawcę wykonany. I spadkobiercy właścicieli obligacji Skarbu Państwa nie mogą uzyskać przez tyle lat odszkodowania. I teraz mamy tutaj preferencje. Preferencje są, jeżeli chodzi o tę ustawę. Ona nie rozwiązuje sprawy systemowo, a powinna wreszcie taka ustawa być. I myślę, że ta incydentalna nowelizacja nie załatwia problemu, bo to jest, dlatego pytałem, ile to jest spraw, jakie to są kwoty. Natomiast w zasadzie to nie jest zbadane. To nie jest zbadane, ile rzeczywiście jeszcze będzie trzeba zapłacić, jeżeli przyjmiemy zasadę pełnej szkody. Oczywiście właściciele, czy raczej spadkobiercy właścicieli będący w różnego rodzaju stowarzyszeniach, oni w ogóle nie przyjmują tego, że mogliby dostać jakąś część tylko rekompensaty, tak jak zaburzanie 20%. Ale czy przyjmując taką koncepcję, jeżeli nasze państwo nie stać na pełne odszkodowanie w stosunku do zaburzeń, to dlaczego ma być pełne odszkodowanie w stosunku do spadkobierców właścicieli gruntów warszawskich? Dziękuję bardzo.